Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na przedostatnim odcinku serii Zagrajmy w RTL Skoki Narciarskie 2000. Hector Szpaner z tej strony i dzisiaj ogramy sobie w końcu turniej czterech skoczni. Mamy już zaliczony tryb treningowy, więc teraz przyszedł czas na ogranie turnieju czterech skoczni, ale niestety ten turniej jest z góry skazany na niepowodzenie z powodu botów, które z niewiadomych przyczyn osiągają niewyobrażalne dla mnie odległości, przez co niestety będę lądować na ósme miejsce i to dość często, więc dzisiaj przynajmniej spróbuję zająć te przedostatnie miejsce, ale nawet o przedostatnim miejscu mogę sobie pomarzyć. Zresztą będę Wam dzisiaj moimi dłońmi gestykulował moją reakcję na odległości, na miejsce, które będę zajmować oraz na skocznię, którą lubię i którą nie lubię. Ale komentować Wam moich zmagań nie będę, bo sam obraz, sama rozgrywka wyrazi tu więcej niż 1000 słów. Natomiast zastanawia mnie ogólnie jedna rzecz, czy istnieje w ogóle jakiś gracz, jakikolwiek w ogóle gracz, który właśnie jest z Niemiec, bo jak już mówiłem wcześniej, ta gra nigdy nie wyszła na światło dzienne poza Niemcami, więc jedynie tylko Niemcy mieli do czynienia z tą grą, więc zastanawia mnie po prostu to, czy istnieje jakikolwiek w ogóle gracz, który zna ten tytuł, przesiadywał przy tym tytule dość często i skakał dość często też, i zastanawia mnie ogólnie to, czy grając w tą grę dość długo był w stanie rozgryźć moment wybijania się w tej grze, mianowicie no, czy udało mu się w ogóle kiedyś skoczyć tak daleko, jak przykładowo bot, który przykładowo, jeżeli chodzi o moje skoki, to ja przeważnie na tych wszystkich skoczniach to zdarza mi się jakoś tak doskoczyć do 100, jakoś tak do 100 metrów, 90 metrów, czasem może się zdarzyło, że 110, ale jak widziałem, jak boty skakały na Innsbrucku, to normalnie to kurde belen 130 metrów, 140 metrów, 125 metrów, 129. I w ogóle ten aplauz jest jeszcze konkretniejszy, bo jak się skoczy naprawdę jeszcze dalej i się tam i się pobije prawdopodobnie tam rekord skoczni, to normalnie biwakują, kurde, tutaj jest taki aplauz już taki konkretniejszy, że naprawdę ja nie wiem, czy jestem, nie wiem, znaczy ja to nie jestem w stanie, bo to ja za krótko w tą grę gram, żeby stwierdzić, że czy to w ogóle jest możliwe, czy nie. Musiałby być jakiś gracz, który Musiałby, nie wiem, napisać komentarz tutaj, chociaż wątpię, że w ogóle kiedyś dotrze do jakiegoś widza, w sensie, który znałby polski i niemiecki, w sensie jakiś widz z Niemiec, który znałby właśnie język polski i byłby w stanie wytłumaczyć, no oczywiście o ile on grał w tą grę, czy byłby w stanie w ogóle jakoś rozwinąć jakiś temat na ten, odnośnie rozgrywki, odnośnie tego, czy możliwe jest w ogóle tutaj wygranie turnieju czterech skoczni z botami, bo ogólnie jest też jeszcze możliwość zagrania w turniej czterech skoczni wszystkimi skoczkami, więc tutaj żaden bot nawet nie będzie brał udziału, tylko będziemy mogli sobie skakać po kolei każdym skoczkiem, więc to będzie na ostatnim odcinku tak robione. Każdego skoczka będę, po prostu każdy skoczek będzie polskim skoczkiem. Dam na przykład tak, na początku oczywiście tam Adam Małysz, Kamil Stoch, Maciej Kot, ten jeszcze Piotr Żyła i Dawid Kubacki i tak, i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie zastanawia mnie to, <clears throat> czy kiedyś, jak ta gra była dość świeża, no to czy przez ten rok, do momentu, kiedy nie wyszła druga część, czyli Skoki narciarskie 2001, tam Polski Zwycięzca, to się chyba tytułuje, bo już naprawdę ja czasami się gubię w tych podtytułach, bo jest polski zwycięzca, polskie złoto i oraz polski orzeł i zawsze mnie się kiełbasi i tak nie jestem pewien co do tego, czy ja dobrze mówię. Że zawsze jak gram w tą grę, po prostu zastanawia mnie to, czy jakiś dany gracz po prostu rozgryzł moment wybijania się w tej grze, czy jednak jak grał w tą grę, to po prostu miał jakoś gdzieś z tyłu głowy takie zdanie, że a, może boty tym razem skoczą gorzej. Ja natomiast jak skakałem, to ja miałem w głowie coś innego. Ja miałem takie teorie w głowie stworzone, że tutaj może to jest taki błąd, w którym, wiecie, jak zapewne wiecie, to znaczy wiecie, ten kto grał w skoki narciarskie przykładowo 2001, 2002 albo 2006, 2007, to każdy pomijał po prostu skoki wszystkich botów i po prostu od razu raz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tam były tam chyba dwa plusy, które sprawiały, że pomijały po prostu wszystkich skoczków, żeby po prostu nie wydłużać sobie po prostu tego, bo pewnie taki jeden, takie jedno wydarzenie, znaczy taka jedna imprezka, to by pewnie trwała tak z godzinę konkretnie. Po prostu ten turniej po prostu na jednej skoczni po prostu trwałby Byłby po prostu w bardzo podobnej długości jak właśnie te skoki obecne, które sobie oglądamy w telewizji. Po prostu to by wyglądało to tak, jakbyśmy oglądali sobie jakiś e-sport, co nie? I zastanawia mnie ogólnie to, znaczy zastanawiało mnie z początku ogólnie to, czy skacząc, po prostu obserwując w ogóle botów, sprawi to, że te boty po prostu zaczną skakać gorzej, a w momencie, kiedy będę pomijać, to sprawi to to, że nagle z jakiegoś powodu się tak jakby przesuną do przodu i sprawi to to, że każdy możliwy skoczek po prostu sterowany przez komputer sprawi to to, że dosłownie każdy skoczek tutaj rekord skoczni tutaj no, zaliczy i po prostu mnie to właśnie zastanawiało, więc ja sobie to ogólnie testowałem i powiem wam szczerze, że tutaj tą teorię można na spokojnie sobie obalić, bo ogólnie naprawdę przez bardzo długi czas jak sobie grałem, bo ja tą grę znalazłem tak w 2021 chyba, tak mi się wydaje, chyba 21 albo 22, początek roku. I sobie przez ten czas jakoś tak grałem, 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 raz na streamach sobie grałem, raz ogólnie grałem po prostu pokazując znajomemu, jak w ogóle ta gra wygląda, jak to w ogóle tam przebiega, cała ta gra, w sensie, że tłumacząc, mianowicie jak trafiłem na kanał Bart i Gry, jeżeli dobrze pamiętam, Bart i Gry, w sensie nazwę kanału, no to on na początku dość często kręcił, znaczy często kręcił, kręcił po prostu serię z polskiej serii skoków narciarskich, bodajże 2005, ale też jeszcze jednocześnie on odgrywał RTL Ski Jumping 2007, czyli ostatnia część z tej serii, którą właśnie zacząłem po prostu ogrywając właśnie tą pierwszą część. I zacząłem mu tam prezentować ogólnie ten tytuł i w końcu żeśmy stwierdzili, że zrobimy sobie taki konkurs redaktorski, bo na jego Discordzie są takie kanały tekstowe, takie redaktorskie, gdzie są tutaj artykuły pisane przez różnorakich właśnie takich redaktorów. Znaczy chodzi przez różne osoby, które mają po prostu rangę redaktor i nawet ja jestem właśnie takim redaktorem tam u niego i ogólnie żeśmy sobie tak zaplanowali, a bardziej w sumie to był mój pomysł, żeby zrobić taki konkurs redaktorski, z tym, że Jako że w tej grze multiplayera takiego sieciowego nie ma, to stwierdziłem, że znaczy nawet zaczerpnąłem też troszeczkę z inspiracją tam do jego pomysłu, gdzie jak on robił serię z Deluxe Ski Jump, taki, że niby z widzami, to on po prostu robił tak, że każdego skoczka nazywał po prostu nickiem z YouTube'a, czy też tam z Discorda, to już w zależności jak to tam w ogóle było. I po prostu on skakał za widzów, że po prostu za nich skakał wszystkimi skoczkami. I ogólnie właśnie takiego streama żeśmy walnęli, tam konkurs redaktorski, jest on nawet na publicznym, na moim głównym kanale Hector the Player, więc ten, kto będzie chciał obejrzeć, to sobie wpisze RTL Skispringen 2000 bądź RTL Ski Jumping 2000 i napisze konkurs redaktorski, to powinno wyskoczyć, ale mniejsza o to. Mianowicie ogólnie sobie tak grałem w tą grę dość długo i no starałem się, ale naprawdę starałem się tutaj no osiągnąć właśnie ten niewiarygodną dla mnie odległość, którą osiągali właśnie te komputery, które właśnie sterowały, znaczy komputer, który sterował tymi wszystkimi siedmioma skoczkami. Można by powiedzieć, że to są tacy, że siedmiu wspaniałych, tylko że tacy, wiecie, że na skoczni. Ten, kto oglądał film z Siedmiu Wspaniałych, ten wie, do czego to nawiązuje. Po prostu starałem się grać w tą grę dość regularnie, dość długo, żeby rozgryźć po prostu to, czy, znaczy spróbować rozgryźć tutaj tą mechanikę, w ogóle tutaj tą grywalność, bo jak wiadomo, to tam w DSJ to tam są takie taktyki na to, jak tutaj fajnie skakać daleko, jak tutaj właśnie w jakim momencie zaczynać już tutaj klikać, w sensie, znaczy w jakie położenie ma być ten, w jakim położeniu ma być skoczek, bo jak wiadomo, to w powietrzu to można jeszcze tym skoczkiem tak góra-dół właśnie go tam ustawiać i podobną taktykę też się używało też w grze mobilnej Fine Ski Jumping, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. To jest taka gra mobilna, nawet dość nawet przyjemnie się tam skacze. W ogóle fajne tam skocznie są i fajnie się w ogóle tam skacze. Są też takie bardzo malutkie takie skocznie, takie dosłownie jakieś takie malutkie górki, gdzie można sobie normalnie tak jakby skoczyć, tak, że tak cyk i taki tak jakby 1 metr przynajmniej, coś takiego, tam 1 metr, czy tam z 5 metrów, coś takiego.
I ten. No i teraz zgubiłem sobie wątek. A, dobra. Po prostu starałem się po prostu grać w tą grę regularnie, spróbować rozgryźć po prostu tą mechanikę, bo jak w DSJ jest w ogóle taktyka na to, jak skakać, w jakim momencie powinno się w ogóle tym skoczkiem skakać i w jakim momencie zacząć właśnie się wybijać, że tam narty mają tam trochę tak wystawać poza tą skocznię, mianowicie tak te czubki tych nart powinny tak lekko wystawać, przez co właśnie to jest taki znak, gdzie to jest akurat idealny moment na to, żeby się wybić. A tutaj to jest naprawdę ciężko stwierdzić. To już nie chodzi o to, że jest kamera za plecami, tylko po prostu staram się skakać dość późno. Staram się wybijać no, dość wcześnie, dość późno, dość wcześnie, jakoś tak mniej więcej tak na środku, tak umiarkowanie. Po prostu starałem się tak wyczaić, po prostu tak na intuicję starałem się jakoś tak skakać i nie wiem, czy czasem mi się nie udało nawet skoczyć tych chyba 120 metrów na którejś skoczni, chyba nawet na tej pierwszej, chyba na transmisji z konkursu redaktorskiego, ale to muszę sobie przypomnieć. I szczerze nawet nie chce mi się tego szukać. I ogólnie, jeżeli chodzi o te skoki, to ja mam ogólnie coś takiego, że jak sobie kiedyś grałem z tatą w DSJ, to żeśmy sobie zrobili taki eksperyment, że ja skakałem skoczkiem właśnie taty, a tata skakał moim skoczkiem. I w ogóle zauważyłem taką pewną różnicę, że jak skakałem cudzym skoczkiem, to dosłownie skakanie mi wychodziło znacznie lepiej, dosłownie nieporównywalnie, bo jak skakałem swoim skoczkiem, to dosłownie no kurde, no małe tutaj te odległości robiłem, znaczy tutaj ogólnie w DSJ małe te odległości robiłem, ale jak zacząłem skakać cudzym skoczkiem, bo sobie tak żeśmy rywalizowali, sobie, znaczy ja z tatą sobie tak rywalizowałem w DSJ, no to kurczę, jak sobie zacząłem skakać cudzym skoczkiem, to dosłownie to skakanie wychodziło mi znacznie lepiej. Normalnie nieporównywalnie do tego, jak ja skakałem tym swoim skoczkiem, to cudzym skoczkiem znacznie lepiej mi to wychodziło. I ogólnie jestem ciekawy, jak to będzie w przypadku, jak będę sobie, znaczy sobie, jak będę robił, kręcił szósty odcinek z właśnie takiego z tego multiplayera tradycyjnego tutaj w tej grze, gdzie się na zmianę właśnie grało. Są też jeszcze te multiki takie też jeszcze w innych grach, gdzie się skaka, gdzie się skacze właśnie, znaczy skacze, gdzie się gra właśnie na podzielonym ekranie. Jest jeszcze też dość, znaczy dość świeża gra, znaczy może to nie jest aż tak bardzo świeża ta gra, ale <clears throat> Ale taka współczesna gra jeszcze taka istnieje, gdzie również gra się na podzielonym ekranie i nawet nie potrzeba też drugiej kopii, żeby móc sobie zagrać, tylko wystarczy, że coś tam wystarczy, żeby coś tam pobrać, żeby móc po prostu tak jakby połączyć się z tym egzemplarzem znajomego. I ogólnie to z tego co wiem, to się ta gra nazywa A Way Out i nawet chciałbym szczerze tą grę ograć, ale za bardzo nie mam z kim. I ogólnie ta gra no, przypomina nam o właśnie tak zwanym split screenie, o tak zwanym właśnie podzielonym ekranie, którego często się odpalało w takich grach jak właśnie rajdówki typu Rally Championship. Ja często ten podzielony ekran odpalałem głównie w grze takiej jak International Rally Championship, o której już Wam mówiłem, grając właśnie w Lombard RIC Rally. W sumie to w ogóle to jestem ciekawy, jak mi pójdzie na tych rajdach, ale to już mniejsza o to. No po prostu starałem się właśnie różnymi taktykami to jakoś to rozgryźć, po prostu tą mechanikę w tej grze, ale naprawdę nic mi tutaj nie wychodziło, nawet muszę sobie, w ogóle tak wracając do tego multiplayera standardowego, takiego tradycyjnego, to naprawdę muszę sobie przypomnieć, czy faktycznie udało mi się kiedyś skoczyć te 120 metrów, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia, znaczy nie mam pewności takiej stuprocentowej, czy mi się faktycznie udało, bo tak to teraz sobie gadam, gadam, gadam i nie mam naprawdę teraz, im dłużej tak sobie gadam o tym, o tej mechanice w grze, że tam próbowałem z parę razy poskakać, to coraz bardziej nie jestem pewien tego, czy faktycznie mi się udało skoczyć te 120, czy jednak mi się udało skoczyć te 120 i ogólnie powiem Wam, że muszę sobie odświeżyć pamięć, muszę sobie zobaczyć ogólnie tą transmisję, ten zapis transmisji, który trwa bodajże z 3 godziny chyba, albo półtorej godziny. Ogólnie naprawdę nie mam pojęcia, czy żeśmy to zrobili w 3 godziny, chociaż nie, 3 godziny to nie. Jakbyśmy 3 godziny grali, to raczej byśmy, to raczej, bo to akurat Bart komentował te moje skoki w momencie, kiedy właśnie jak ja grałem na tym konkursie redaktorskim, to właśnie Bart, jak gościnnie, który był właśnie na moim streamie, to po prostu wcielił się w takiego komentatora sportowego i komentował te właśnie te skoki, wszystkie tych skoczków, które posiadały niki z Discorda, wszystkich redaktorów, które zostały, że tak powiem, zwerbowane, że tak się wyrażę. No bo ogólnie, jeżeli chodzi o rangę redaktora, to tam u niego można się tam zgłosić po prostu pisząc taki taki przykładowy artykuł o sporcie bądź o czymś innym, ale jeżeli chodzi o jego Discorda, to tam najwięcej takich artykułów to się pojawia tak z sportu. Więc tak tylko informuję, jak coś to mogę nawet oznaczyć Barta tutaj tam w opisie. Zresztą, jeżeli oglądacie teraz odcinek, to zapewne już zauważyliście, że tam się wam na niebiesko może, znaczy, no zresztą zapewne tam już pewnie widzicie, czy nie, tam, że już tam się podświetla wam w opisie Bart i gry. Więc no, to już w zależności od tego, czy tam się wyświetli. Dobra, mniejsza o to. Po prostu grając w tą grę, po prostu no, starałem się obierać takie różnorakie taktyki i starałem się też jeszcze obrać taką taktykę z DSJ, ale za każdym razem, kiedy próbowałem jakąś tam taktykę obrać, to niestety kończyło się to niepowodzeniem i ogólnie jak sami widzieliście, no parę razy tam się jeszcze wyglebiłem, jeszcze na dodatek no zrobiłem taki eksperyment, gdzie pomijałem sobie ogólnie te skoki tych wszystkich właśnie skoczków, którymi komputer steruje, a raz na przykład było tak, że, znaczy raz po prostu robiłem tak, że oglądałem do końca, oglądałem po prostu do końca tutaj te podcinanie tych właśnie skoczków, jak to oni polecą, bo naprawdę myślałem z początku, że to jest po prostu błąd gry, gdzie właśnie jak pomijam właśnie te ich skakanie, to po prostu sprawia to, że oni nagle lądują gdzieś naprawdę na samym, że na samym końcu, że tak się wyrażę. I potem jak sobie zacząłem tak właśnie testować, to sobie od razu ten mit obaliłem, bo nawet jak oglądając po prostu te skoki tych skoczków komputerowych, to no wybijali się dość konkretnie, latali naprawdę dość wysoko i naprawdę nie byłem w stanie uwierzyć. Zresztą widzieliście to po moich właśnie gestach, że naprawdę te odległości to są dosłownie niemożliwe do osiągnięcia. Nie wiem, muszę jeszcze trochę posiedzieć nad tą grą, bo dawno nawet nie grałem, więc muszę posiedzieć trochę nad tą grą i zobaczyć, czy mi się może uda kiedyś jeszcze coś tam, jakieś takie fajne odległości osiągnąć. Muszę sobie zobaczyć ogólnie zapis streama z właśnie konkursu redaktorskiego i ogólnie dam wam znać, co było nie tak i czy faktycznie to była wina tego, że ja po prostu źle się wybijam, czy po prostu to jest tak podkręcony poziom tych skoczków, że to naprawdę to się nie da tego ogarnąć, ale dobra. Się trochę rozgadałem też, więc troszeczkę wydłużyłem, więc Wypadałoby już zakończyć ogólnie ten odcinek, bo to już w sumie to jest w sumie najdłuższy odcinek, zagrajmy, jaki zrobiłem na tym kanale, bo ogólnie tak sobie poruszyłem temat tak na spontana, bo szczerze ogólnie tworząc właśnie te odcinki Zagrajmy w, to sobie tak zaplanowałem, że nie będę wam tutaj komentować postępy tutaj grania. Znaczy będę to, znaczy czasami będę wam tutaj tak wspominać, ale nie będę tak wam tutaj mówić tak na bieżąco, że a tutaj sobie tak skoczymy, a tutaj może tutaj ten. Po prostu stwierdziłem, że te odcinki to są po prostu idealny moment, to znaczy, że to jest taka idealna okazja na to, żeby sobie tak poruszyć sobie dane tematy. Nawet jak będą też jeszcze gry takie z fabułą, to też nawet będę robić coś takiego podobnego. Po prostu będę poruszać takie tematy odnośnie gry, czy też odnośnie tego coś podobnego do danej gry, którą będę ogrywać, bądź na przykład tematy modyfikacji lub też jakieś tematy z innej beczki. Po prostu te odcinki Zagrajmy w będę traktować też po części jako takie rozmowy o grach, bądź wspominki, bądź też na przykład jako film informacyjny, bo szczerze ogólnie nie chcę robić tego jak większość zagrajmerów, w sensie, że komentować po prostu na bieżąco jak ja gram, że a tutaj sobie pójdziemy do punktu A, gdzie potem sobie zbierzemy tutaj daną ważną rzecz i potem wrócimy sobie do poprzedniego punktu i takie tam, i takie tam. No dobra, nie będę wam już tutaj wydłużać tego odcinka, i tak już długo gadam, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do następnego i no, myślę, że na następny odcinek, znaczy na następny odcinek, myślę, że jak już zakończę te odcinki, to znaczy tę serię, to zabierzemy się w końcu za kolejne części, mianowicie za skoki narciarskie 2001 Polski Zwycięzca oraz za grę Network Q RIC Rally, czyli część drugą z serii Rally Championship. O ile mi się uda, to o ile uda mi się odblokować wydarzenie Full Lombard RIC. Tak więc dobra. To tyle z mojej strony, trzymajcie się ciepło, cześć.